Kobieta nigdy nie pomyślałaby, że jej ślubna jazda nie będzie luksusowym autem, lecz rozwalonym trójkołowcem, a mężczyzna, który ją odbierze, okaże się zbieraczem złomu. Ludzie, a nawet jej siostra kpili z niej, mówiąc, że będzie się śmiać na trójkołowcu, podczas gdy siostra będzie płakać w luksusowym samochodzie. Jednak kobieta od razu rozpoznała tego mężczyznę. Często widywała go podczas dostaw, gdy zbierał złom. Była córką bogatej rodziny Shei, lecz wyrzucono ją z domu za zajście w ciążę przed ślubem. Dziś myślała, że ojciec jej wybaczył, podczas gdy w rzeczywistości chcieli wydać ją za biedaka zamiast jej przyrodniej siostry. Obie siostry wychodziły za mąż tego samego dnia. Jedna w luksusowym aucie, a druga na rozwalonym trójkołowcu. Ludzie drwili, że została matką przed ślubem, więc małżeństwo ze zbieraczem złomu idealnie do niej pasuje. Siostra nawet przy pożegnaniu kpiła, że zawołają ją, gdy w domu uzbiera się trochę złomu. Gdy kobieta dotarła z synem do nowego domu, zobaczyła wszędzie butelki, worki i bałagan. Lecz teściowa okazała się wyjątkowo dobra i z miłością przyjęła ją oraz jej dziecko. Kiedy podano herbatę, kobieta oniemiała, widząc stosy herbaty Da Hong Pao wartej miliony. W kuchni trzech słynnych szefów gotowało, rywalizując o to, kto będzie mógł obsługiwać wesele. Na stole stała uczta warta fortunę, a teściowa z uśmiechem powiedziała, że to tylko zwykły wiejski posiłek. Oznajmiła, że tak jak kobieta nie odrzuciła jej syna, tak i oni uważają ją za rodzinę. Następnie mężczyzna wręczył jej szkatułkę pełną diamentów oraz dwa z 10 unikatowych kart istniejących na świecie. Kobieta była w szoku i zapytała, czy naprawdę zbiera złom. Mężczyzna odpowiedział, że tak. Zbierają wszystko, od kawałka papieru po samoloty, a ich sieć działa na całym świecie. Powiedział, że w domu trzymają jedynie 200 milionów na wydatki, reszta jest zainwestowana w biznes i jeśli zechce, może jej te pieniądze dać już jutro. Kobieta poczuła, jakby znalazła skarb ze złota. Tymczasem jej przyrodnia siostra wyobrażała sobie, że tonie w śmieciach, gdy tymczasem to jej samą zmuszono pierwszej nocy do mycia mężowi nóg. Następnego ranka teściowa kazała synowi zabrać kobietę i jej dziecko na zakupy i wrócić dopiero wtedy, gdy wypełnią całą garderobę. W sklepie przygotowywano się na wizytę VIP-a, lecz gdy kobieta przyszła z synem, pracownicy nie wpuścili jej do środka i kpinili, że jej mąż pewnie też jest dostawcą. Już miała odejść, gdy pojawiła się jej przyrodnia siostra, a obsługa zaczęła jeszcze bardziej drwić, mówiąc, że jej śmierdzący trójkołowiec pewnie stoi na dole.